Ze mną Paweł Biszczak po gali FEN 9, po zwycięskiej walce. Cześć.
Cześć.
Słuchaj, przeciwnik był, tak jak wcześniej mówiłeś w wywiadach, dla ciebie, no pewnym to było dla ciebie wyzwaniem fakt, że dostałeś go tak nagle. Było to zastępstwo, byłeś przygotowany na całkiem innego przeciwnika. Jak to się miało, twoje obawy, jak w walce zadziałały?
No, mocno się zmobilizowałem, dobra rozgrzewka, podkreślam to, że no, dawno się tak no, nie wszedłem dobrze w walkę, no dobra rozgrzewka była. Przeciwnik, no chyba nikt nie lubi, jak mu się zmienia przeciwnika dzień przed galą. Tym bardziej, że teoretycznie na silniejszego, bo przypomnę, że jego bilans walk naprawdę imponujący, walczył z dobrymi zawodnikami. Szkoła białoruska Muay Thai jest bardzo znana i na pewno to jest szanowany zawodnik. Tym bardziej, że się przygotowywał również na 7 listopada na galę, którą odwołali, także powinien być w formie i był na ten weekend przygotowany.
No bo dokonałeś czegoś, co się zdarza w sportach walki, no stosunkowo rzadko, mimo że low kicki są bardzo często stosowane, to niezbyt często się zdarza znokautować nimi przeciwnika.
No, parę nokautów udało mi się takich zrobić tutaj. No przyznam szczerze, że no również gdzieś musiał źle stanąć po jednym sierpowym. Ja akurat z tyłu uda tak czysto weszło, że poczułem, że grymas bólu. Później konsekwentnie tam starałem się atakować. No i przyniosło to skutek, oczekiwany skutek.
No i widać było w tobie takie nawyki karateckie typowo, po jednym z tych knockdownów typowy karatecki gest był tam.
Się utożsamiam z tym środowiskiem, tym bardziej, no czemu by nie, no jestem karateką, trenowałem karate Kyokushin od 10 roku życia, także mam wielu wspaniałych przyjaciół, znajomych, z którymi dalej utrzymuję kontakt i no to jest jakby no moja rdzenna dyscyplina. Więc no na pewno jakieś nawyki są, wiadomo, tam szlifuję pod K-1, staram się kompletnym być zawodnikiem, jeśli chodzi o K-1, no i no mam naprawdę, walczyłem z topowymi zawodnikami swojej kategorii wagowej, także no naprawdę nie mam sobie nic do zarzucenia, jeśli chodzi o rywali, z którymi walczyłem.
No jak mówiłeś, nie udało ci się obejrzeć pozostałych walk na dzisiejszej gali?
Nie, no chyba jutro będę oglądał wszystkie walki, bo słyszałem aplauz publiczności gdzieś w kuluarach, więc na pewno te walki były ciekawe i ekscytujące. No ja, no wiadomo, koncentrowałem się na swojej walce.
Ta walka była przedostatnia, więc no nie sposób było oglądać poprzednich walk.
A ten moment, kiedy tam znokdautowałeś przeciwnika, ale on jeszcze wstawał, ty myślałeś, że już walka. Nie było to dla ciebie takie deprymujące?
No gdzieś tam cicho sobie mówię, kurczę, co ja zrobiłem, bo gdzieś naprawdę byłem no gdzieś emocjonalnie do tej walki tak jak nigdy podchodziłem i naprawdę szał radości po tym knockdownie. Patrzę, do ośmiu już go wyliczył, ten leży, trzyma się za nogę, no nie wierzyłem, że tak szybko jak Feniks z popiołu wstanie. No trochę, no przepraszam, trochę nieprofesjonalnie zachowanie z mojej strony, no ale no nie mogłem się powstrzymać.
No to już kolejne, trzecie zwycięstwo na FEN. Planujesz jeszcze tutaj kolejne walki?
Tak, oczywiście, na najbliższym Fenie również mnie zobaczycie.
No, czyli znamy już odpowiedź na pytanie o najbliższe plany. A jakieś bardziej dalekosiężne?
Plany są, mówię, no ja się nie ograniczam tylko do walk tutaj, mam w swoim dorobku wiele walk za granicami kraju, gdzieś tam współpracuję i walczę na wschodzie, na zachodzie Europy, także no jeżeli chcesz się rozwijać, musisz walczyć często, wydaje mi się, ja lubię walczyć często, wtedy czuję się silny i czuję, że robię postępy.
Okej, ode mnie to tyle. Chciałbyś jeszcze coś dodać?
Pozdrawiam wszystkich sympatyków sportu walki, dziękuję i przede wszystkim za te słowa, których dużo miałem takich pochlebnych słów, że trzymali ludzie za mnie kciuki. Tutaj spora ekipa przyjechała z Legnicy, cała trybuna mnie mocno dopingowała, dziękuję im za to naprawdę szczerze.
Dzięki serdeczne. Dobra, stop.